But if you close your
Cześć, z tej strony Lucky Gaming, a to już jest pierwszy odcinek na moim kanale. To będzie taki odcinek bardziej informacyjny i zarazem będę tutaj właśnie prowadził gameplay z nowej gry The Last Vikings. Z tej gry właśnie stworzę bardzo fajną i długą serię, która będzie miała około 15-10 odcinków, coś takiego. Więc nie przedłużając, najpierw zacznę od informacji. Informacja na tym polega, że w opisie kanału macie wszystkie serie, które będą się pojawiać bardzo często na moim kanale, ale tam nie są wszystkie serie, ponieważ parę serii tam jeszcze nie dałem, a może też wy mi polecicie jakąś fajną serię z jakichś fajnych gierek. Na ten czas będę nagrywał na telefonie z tego powodu, że komputer jest w naprawie. No i chyba teraz będę zaczynał właśnie tego gameplaya. Najpierw wam objaśnię, o co chodzi właśnie w tej gierce, bo może niektórzy nie znają tej gry. Chodzi tu głównie o to, że jestem wikingiem, który zbiera swoją armię, wyrusza na różne wyspy swoim statkiem i musi zdobywać łupy. Właśnie tutaj po prawej stronie mam łupy, które udało mi się zdobyć. Mam tutaj ponad 5000 monet, prawie 6000, 88 drewna, 39 jakiś tutaj, nie wiem co to jest w sumie. 57 chyba to są gwoździe albo kości, nie wiem. I 49 jakichś sznurków. Oczywiście miałem tego więcej, ale na łódkę nową wydałem. Tutaj mam opcję. Tutaj jest dosyć, to jest właśnie bardzo ważne miejsce w całej tej małej wiosce. Z tego powodu, że w lewej chatce mam tutaj jakby magazyn broni. Tutaj mogę szkolić nowych wojowników i wybierać swoje nowe postacie, jakie tam odblokuję na misjach. W tej chwili mam właśnie taką postać, jaką widzicie tutaj po lewej stronie. Mam też trzy inne, ale ich nie używam, bo są gorsze. Tylko mogę kupić właśnie wojowników. Tutaj mam wszystkie bronie, które używam, a które są po prostu w magazynie. I na ten czas mogę stąd wyjść. Ten budynek tutaj po prawej stronie to jest budynek, gdzie mam różne, różne zwierzątka w sumie, które tylko mnie ochraniają, ale dokładnie nie wiem w jaki sposób, bo jeszcze żadnego nie udało mi się zdobyć. W tym miejscu się gromadzą wszyscy wikingowie, którzy są w wiosce, ale niektórzy nawet tutaj gdzieś łażą. Ale to już nie jest tak bardzo ważne. W tym miejscu tworzę łódki, łodzie w sumie.
To łódź czerwona, którą właśnie widzicie, ją będę mógł stworzyć dopiero chyba w 10. poziomie, gdy go przejdę. Na ten czas mam tylko taką tutaj zwykłą łódź, w sumie niezwykłą, bo wcześniej miałem taką podstawową, tą ulepszyłem aż 3-4 razy, dlatego mam tak mało tego drewna i tego wszystkiego. Wyruszam trzema wikingami w sumie na różne wyspy. W tej chwili przechodzę siódmą wyspę. Bossa nie pokonałem, ale tutaj to Sea Battle jeszcze w sumie przeszłem, ale tego Land Battle jeszcze nie przeszłem. Na razie muszę dawać tutaj na Sea Battle, żeby zdobyć miecze. To jest akurat banalne, bo tylko tak wybiegam i kończę to już. Tutaj na razie tylko łup zdobywam, więc to jest dosyć przydatne. Ale wam chcę pokazać właśnie, jak to się gra, nie wiem, z bossem. Aha. Muszę oglądać filmik jakiś.
And I'm hoping this guy burns. Come on, come on, come on. Burn, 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 burn.
To może dam krótką przerwę i zaraz wracam.
Come on. Did we get it? Did we get it?
Dobra, wracam po krótkiej przerwie, właśnie oglądałem tą reklamę. Teraz mogę stoczyć walkę z bossem, ale wydaje mi się, że ją raczej przegram. Jeśli słyszycie jakieś tam szumy w mikrofonie czasem, bo to się zdarza często, to wybaczcie, bo nagrywam z Mobilzena, to jest taki podstawowy program do nagrywania. Dobra, stracimy już od razu pierwszego wikinga. Nie ma to jak stracić wikinga na początku. Dobra. A, niepotrzebnie dałem kamienie. Zapomniałem, że z tym typem łatwo wygram. Zostały mi jeszcze tylko jedne. Ale za chwilę to nadrobię. A jednak nie. A zmaściłem to. Ty też dam kamienie, żeby w razie czego mnie nie zabili. Potem będę musiał też kamienie zużyć na bossa. Muszę dojść choć co najmniej dwoma wikingami do bossa, bo gdy dojdę jednym i nawet dam kamienie, to to nic nie da. No, o tym mówiłem. Miałem dać kamienie, ale nie udało mi się. No świetnie. Dobra, rozwaliłem ich. Teraz znowu muszę zdobyć kamienie, bo bez tych kamieni w ogóle nie wygram. Dobra, mam kamienie. I to jest boss.
Najpierw niestety rozwalę tylko tego, to coś co płonie, a boss zaraz na mnie wyda takie dwie, jakby to powiedzieć, dwa strzały i to dosyć mocne. Przez to przegrywam. Ale spróbuję jeszcze raz. Albo dam na walki multiplayer. Wam pokażę w ogóle, o co tutaj chodzi. Sobie tamtego wikinga. Dobra. Play. Z Radomem. To jest dosyć szybkie i praktycznie tutaj nic nie robię. O, dedłem. Za pierwszym razem wygrałem. No to jak zresztą widzieliście, nic tutaj się nie da robić, tylko po prostu czekasz i patrzysz się, czy wygrasz. Za niedługo będę kończył odcinek, postaram się, żeby ten odcinek nie trwał dłużej niż 10 minut, bo to by za bardzo sensu nie miało. Pokażę wam tutaj jeszcze parę takich rzeczy, których wam nie pokazałem. Tu mam Daily Rewards, tutaj codziennie zdobywam różne nagrody, od różnych materiałów po takie srebrne monety, które można wydać, już wam mówię na co. Na wiele różnych rzeczy można je wydać, ale między innymi na te skrzynie. Pierwsza skrzynia kosztuje 100, to ona, tam mam tylko materiały, więc to nie jest dla mnie potrzebne ani konieczne, by to kupować. Skrzynia za 150 właśnie tych srebrnych monet. Tam jest same złoto, więc też to nie potrzebuję. Wolałbym już tą skrzynię za 350. Tam jak zresztą widzicie się bronie pojawiają jakieś fajne i mnóstwo fajnych postaci. Więc na pewno bym wolał tą ostatnią skrzynię otworzyć, choć jest najdroższa. Ty, co to jest? Aha, to jest to. Ten, który handluje różnymi rzeczami. Nie, i to chyba byłoby tyle. No, tyle to by było w tym odcinku niestety. Spodziewajcie się następnych odcinków z The Last Vikings. Pokażę wam właśnie wtedy, jak gram już w różne tam inne gierki. Właśnie tutaj może gdzieś dalej uda mi się dojść. Ale najpierw będę musiał trochę się podszkolić jeszcze poza odcinkami. Więc nie, to by było chyba na tyle. Zachęcam was do zasubskrybowania mojego kanału, do zostawienia łapki w górę, żebym widział, że jest jednak jakaś aktywność już na początku. Jeszcze jedną taką informację na koniec wam podam, że w opisie, nie wiem czy tego filmiku, czy w następnym filmiku, ale wydaje mi się, że już chyba w tym filmiku podam wam link do mojego pierwszego kanału, który nazywa się podobnie, ale niestety zostawiłem ten kanał. Tam znajdziecie parę odcinków z Nebleusa, chyba 3, ale takie dosyć długie. A więc cześć!
I will run, I will climb, I will soar. I'm undefeated. Oh, jumping out of my skin, pull the cord. Yeah, I believe it. Oh, the past is everything we were. Don't make us who we are. So I'll dream until I make it real, and all I see is stars. It's not until you fall that you fly. When your dreams come alive, you're unstoppable. Take a shot, chase the sun, find the beautiful.